W tym filmie podsumowanie spotkania pomiędzy Polską a Słowenią w eliminacjach Euro 2020. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, szukasz piłkarskich informacji, ciekawostek i zapowiedzi, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. Przed ostatnim spotkaniem reprezentacji Polski w eliminacjach do Euro 2020 wiadomo było już w zasadzie wszystko. Biało-czerwoni wygrali swoją grupę i w przyszłym roku zagrają o tytuł najlepszej drużyny Starego Kontynentu. Trudno było liczyć na pierwszy koszyk w trakcie losowania, który dawały nam tylko strata punktów przez Niemców, a także wygrana ze Słowenią aż 9 bramkami, więc nie warto było zaprzątać sobie tym głowy. Nie oznacza to, że spotkanie pozostawało bez znaczenia. Piłkarzom zależało na pewno na domknięciu tego etapu drogi na Mistrzostwa Europy dobrym wynikiem przed własną publicznością na najdłużej niezdobytym obecnie stadionie w Europie. Ostatni raz na Narodowym przegraliśmy bowiem na początku 2014 roku za kadencji Adama Nawałki w towarzyskiej potyczce ze Szkocją. Od tamtej pory Polacy rozegrali 17 spotkań, wygrywając 14. Także na podtrzymaniu zwyżkującej formy, którą już nie tylko fragmentami można było dostrzec przeciwko Macedonii i Izraelowi. Nie bez znaczenia pozostawał fakt, że to właśnie za sprawą Słowenii Polacy doznali jedynej w tych eliminacjach porażki i zaprezentowali się w Lublanie na tyle słabo, że Jan Oblak pozwolił sobie na drwiny, twierdząc, że nasz zespół nie dał mu nawet okazji na rozgrzanie się i więcej wysiłku kosztowały go rozmowy z mediami. Oczywiście my na turnieju będziemy, a Oblak nie, ale tego typu rachunki najlepiej wyrównywać osobiście na murawie. Był to w końcu pożegnalny występ w narodowych barwach Łukasza Piszczka, którego wielu ocenia z perspektywy jego 66 występów w kadrze jako jednego z absolutnie najlepszych bocznych obrońców. Tym razem bramkarz Atletico Madryt nie mógł narzekać na nudę pomiędzy słupkami i aż trzykrotnie urządzał sobie spacer po piłkę, która znalazła się w jego siatce. Spotkanie zakończone ostatecznie wygraną Polski 3-2 mogło się podobać za sprawą dość otwartego charakteru, sporej ilości sytuacji i niepewnego do samego końca rezultatu. Debiutanckie trafienia zaliczyli Szymański, Góralski, a kilka akcji Lewandowskiego potwierdziło jego wybitną formę w tym momencie. Szkoda, że kolejny raz nie udało się skutecznie wytrącić rywalowi głównego atutu, którym był Josip Ilicic. Osobną kwestią jest tutaj kolejny raz problem ze stanem murawy, który nie przystoi zespołowi z takimi gwiazdami i ambicjami, rozgrywającemu swoje spotkania na tak pięknym i nowoczesnym obiekcie. Słuchając wypowiedzi piłkarzy, że nie będą kolejny raz głośno skarżyć się na ten temat, bo jedynym efektem będzie bura ze strony ludzi odpowiedzialnych za stan nawierzchni, można jedynie załamać ręce. Wyobraźmy sobie, że we wczorajszym spotkaniu Lewandowski zerwałby więzadła i stracił szansę na udział w Euro. Niektórym naprawdę potrzeba trochę więcej wyobraźni. Reprezentacja wykonała etap zadania zgodnie z założeniami, choć nie była to droga prosta i pozbawiona wybojów. Hura optymizmu nie ma, bo być nie może.
Dla zespołu o takim potencjale sam awans nie jest żadnym wyczynem, tym bardziej z grupy, w której byliśmy murowanym kandydatem do wygrania. Nawet w takich okolicznościach Jerzy Brzęczek był okrutnie krytykowany. Pojawiające się zewsząd zapytania dotyczące jego dymisji nie budowały dobrego nastroju wokół zespołu. Trzeba przyznać, że krytyka ta nie była całkowicie bezpodstawna, bo nawet pamiętając, że eliminacje zaczęliśmy od zdobycia 12 oczek w 4 spotkaniach, od sposobu gry bolały momentami oczy. Apogeum kłopoty miały miejsce w trakcie dwumeczu składającego się właśnie z wyjazdu na mecz ze Słowenią i starcia z Austrią. Biało-czerwoni zdobyli w nich tylko punkt, męcząc się jednak niemiłosiernie, zwłaszcza w ofensywie, pokazując momentami skandaliczny poziom. Wściekli byli sami zawodnicy, zapowiadając poważne rozmowy w szatni. Nie można jednak powiedzieć, że okres eliminacji był czasem zupełnie straconym. Jerzy Brzęczek był bardzo uparty i nieugięty w niektórych swoich decyzjach, czego najlepszym dowodem wyszydzana kandydatura Arkadiusza Recy do gry na lewej stronie w obliczu powracających problemów zdrowotnych Macieja Rybusa. Piłkarz zaczął w ostatnich tygodniach grać regularnie we Włoszech i udowadniać, że kolejne szanse poparte są jednak czymś więcej niż tylko wymysłem trenera. Wbrew pozycji zajmowanej w klubie, selekcjoner wystawia Krystiana Bielika w środku pola, gdzie poza swoimi normalnymi atutami, ustawieniem i odbiorem ma on także więcej okazji na rozgrywanie i podłączanie się do ataków. A skoro jesteśmy przy młodych zawodnikach, nie sposób pominąć faktu, jak bardzo na przestrzeni ostatnich spotkań wzrosły notowania i wartość dla zespołu Frankowskiego i przede wszystkim Szymańskiego. Daje to nadzieję, że na Euro będziemy dysponować szerokim, wyrównanym składem, który będzie można nieco dostosowywać w zależności od sytuacji bez straty na jakości w poszczególnych formacjach, a także nie musi drżeć o zdrowie piłkarzy wyjściowego składu. Ostatnie spotkania przyniosły sporo dobrych odczuć w kwestii stałych fragmentów, za sprawą których nie tylko stwarzamy zagrożenie, ale zdobywamy bramki. Miejmy nadzieję, że nie jest to kwestia przypadku i element ten będzie dobrze działał w kolejnych meczach i na samym Euro. W dalszym ciągu trudno jednoznacznie ocenić potencjał i możliwości zespołu, jak i samego selekcjonera. Kadra pokazywała na przestrzeni eliminacji bardzo różnorodne oblicza, od momentami trudnego do oglądania do bardzo solidnego, dynamicznego i skutecznego. Pozostaje mieć nadzieję, że wszystko będzie zmierzać ku temu, by tej drugiej strony było zdecydowanie więcej. Już za niecałe 2 tygodnie odbędzie się losowanie grup przyszłorocznych mistrzostw. Przy odrobinie szczęścia już wtedy poznamy komplet rywali biało-czerwonych. Część zespołów wywalczy kwalifikacje dopiero w marcu przy okazji baraży Ligi Europy. Już teraz zapraszam na poświęcony temu materiał. Jak z perspektywy czasu oceniacie te eliminacje w wykonaniu reprezentacji Polski? Jak na podstawie tego, co widzieliśmy, przedstawiają się szanse na ponownie bardzo dobry, godny zapamiętania i pozytywnego wspominania występ na Euro 2020? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Jeśli chcielibyście zapoznać się z najnowszymi informacjami na temat potencjalnych transferów Manchesteru United czy Milanu, koniecznie sprawdźcie materiały, do których linki pojawiły się teraz w dolnych rogach ekranu. Mowa w nich o piłkarzach, którzy mogą w najbliższym czasie dołączyć do tych zespołów, a także być może rozgrywają ostatnie spotkania w barwach tych klubów. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Prosto z kanapy rezerwowych.